Put your over here, b*** I know What's up, man? Feet in this motherf***ing suit, man Yo. So what's going on, man? I'm hearing things, man Put your hands down, man Put your f***ing hands down Everything ain't alright, man? I ain't n***a Wyśpiesz need... się tak jak sobie, kurwa po ściele Chcę się wymiotować jak widzę jebaną chemię Mamadą, że wychowała mnie, zjebało otoczenie Tata pokazał mi rapy, kiedy byłem jeszcze dzieckiem Teraz bez rapu czuję się zarem, yeah Dzień robię sesję. Wiem to dobrze, że to zapełni mi kieszeń Wiem to dobrze, że takich jak ja na świecie jest niewiele Wiem to dobrze, że się wyśpię tak jak sobie sam pościele Adi jest taki sam jak wcześniej Nigdy się nie zmienię, a jak zmienię to na lepsze K Kiedy jeszcze nie czpałem, to przy muzie miałem dreszcze Czu Czułem się ciut lepiej tak jakbym miał ten Cały świat stóp No a teraz jak chodzę po świecie To czuję się tak jak trup Bo biorę te chemie codziennie Zażywam więcej niż snu I moje braciaki też biorą Marnują się przez to chuj, Nie mogę patrzeć się na to dłużej Kurwa czuję duży ból Nie jestem głodny jedzenia A czuję kurewski głód Wszyscy z nas pani w dragi Oby tylko nie posłam gromy To kurwa młode talenciaki W planach zarobić w chuj kaski. Po trupach do celu biegnę Kurwa nie mam dla was łaski Wyśpiesz się tak jak sobie kurwa po pościele Chcę się wymiotować, jak widzę jebaną chemię ma dobrze wychowała mnie z otoczenie Tata Nie pokaza... jestem łysy <grym> się, Nie jesteś łysy, jak Mam włosy, mam włosy Nie masz włosów, nie masz! Mam U masz białe na jajeczku